Tutaj przywitajmy się właśnie na początku z naszymi widzami, z słuchaczami serwisu Spotify, słuchaczami serwisu YouTube.
Witajcie.
Dzisiaj moim rozmówcą jest Michalina Wiktorik.
Witam.
Dla przypomnienia, ja jestem deweloperem, posiadam swoją własną firmę deweloperską, zajmuję się mikrokawalerkami, zajmuję się także z pasji kryptowalutami. Moja rozmówczyni, właścicielka firmy, która swój początek i koniec. Teraz właśnie w tym pomieszczeniu znajdujemy się w siedzibie firmy Michaliny, którą wynajmuję w jednym z moich pomieszczeń gospodarczych. Właśnie. Powiedz mi, jak, jak się z tym czujesz w tej roli?
Jak się czuję w roli, tak, w roli właściciela firmy?
Jako... Tak, w roli miliardera w młodym wieku. Powiedz, powiedz właśnie, jak wyglądała ta twoja pierwsza droga, yy, jakie są właśnie perspektywy twojej firmy.
Nie można datować na konkretny okres w moim życiu. Tak naprawdę początek mojej, mojej drogi miał miejsce w momencie, kiedy się urodziłam. Prawda jest taka, że mm, ta droga do miliona, do pierwszego miliona i każdego kolejnego, od początku narodzin, trzeba się do tego przygotować. To jest proces, to jest niesamowicie długi proces.
Tak. Tak, dokładnie. Wszystko się zgadzam.
I nie da się określić, w którym momencie tak naprawdę wszystko to się zaczęło.
Też masz takie wrażenie.
Zresztą, tak, zresztą, zresztą sama wiesz, bo widzisz po sobie, że nie ma czegoś takiego jak początek tutaj, w tej, w tej dziedzinie.
Nie, to jest taka urojona wizja, perspektywa.
Nie ma. Dokładnie. Nie pamiętam momentu, który byłby aż tak przełomowy. To trzeba byłoby...
Już zamierzchłe czasy, prawda? Mimo że się rozwijałaś bardzo szybko, ja, ja pamiętam te nasze pierwsze rozmowy właśnie w tym pomieszczeniu, kiedy twoja firma dopiero się zaczynała.
Dokładnie. Dokładnie. <clears throat> Dokładnie.
Ja zaczynałam z podobnego punktu.
Dokładnie. Założenia tej firmy też już były ze mną. Bo jeszcze zanim pojawiła się w mojej głowie myśl odnośnie założenia firmy, to już wcześniej gdzieś były jej założenia.
Głównie my tutaj się skupiamy, szczególnie jeżeli chodzi o pracowników, na tym, że my tutaj wszyscy funkcjonujemy jako taka jedna wielka rodzina. Mamy tutaj bardzo taką luźną atmosferę.
Moja firma przede wszystkim zakłada jednoczenie ludzi. Musi poszerzać w nas chęć rozwoju, praca, którą wykonujemy. Dlatego staram się o to, o to, żeby każdy pracownik mojej firmy właśnie miał ten komfort, żeby chciał się rozwijać.
Definitywnie. Tak, dokładnie, totalnie to rozumiem i u nas też skupiamy się na indywiduum, tego tak jak właśnie ty możesz funkcjonować u nas. Czuć od razu tą energię.
Czuć tą aurę.
Ludzie nie chcą, żebyśmy mówili o tym głośno.
Dokładnie.
Jako że masz ludzi pod sobą, zatrudniasz ludzi, rekrutujesz, powiedz mi, jak rozpatrujesz się na to?
Pracownicy jest to naprawdę um, szeroki temat. Patrz, świat tak szybko pędzi do przodu. Zobacz, jeszcze, jeszcze kilkadziesiąt lat temu, w latach dziewięćdziesiątych nikt nie przyjeżdżał do Polski. Nie było nikogo.
Nie, za, za żelazną kurtyną byliśmy.
Nikt. Dokładnie. Jest to konstrukt społeczny, który my sami sobie wmawiamy, bo komfortowo nam jest żyć z myślą, że on istnieje.
Tak. Dokładnie.
Prawda jest taka, że nie istnieje, że nie istnieje.
Nie istnieje.
To
Ale jednak jeżeli ktoś przychodzi, to się masz zatrudnić go, ty widzisz. Widzisz po, po tych oczach, kogo zatrudniasz. Mowie ciała. Mowa ciała jest tak, mowa ciała to jest tak bardzo bagatelizowany temat.
bagatelizowane bardzo.
Chyba bardzo.
Oj, bardzo. Ludzie zamiast zacząć się uczyć tego.
Powinni uczyć tego w szkołach.
Dokładnie, dokładnie. Jak się uczyć mowy ciała? To powinna być wiedza fundamentalna wręcz.
Tak. Tak, a tak właściwie mamy teraz taki dostęp do takich rzeczy, dostęp do książek, do wiedzy z internetu, do podcastów.
Po... Ale nie chcemy jej podbierać. Oni nie chcą po to sięgać.
Nie, nie, nie.
Nie chcą.
Roz, rozleniwione społeczeństwo.
Dokładnie. Bardzo rozleniwiona. No teraz...
Jednocześnie tyle osób jednak właśnie stawia na ten rozwój.
Hmm.
Wiesz, tyle więcej możliwości niż kiedyś.
Rozwój teraz jest ciężki. Ten pędzący rozwój A I, który może zabrać ludziom pracę. Może zabrać ludziom pracę.
Urojony, urojoną pracę.
Urojoną, dokładnie. Czuję olbrzymią wdzięczność wobec ciebie, że mm, jestem tutaj, wiesz, częścią tej całości, którą mm, ty tworzysz.
To jest pierwsza zasada tej naszej firmy, tak znaleźć tą relację z widzem.
Tak. Ile razy ty słyszysz słowo projekt?
Ludzie romantyzują te wszystkie biura, tak idą na tą ekonomię właśnie i romantyzują sobie tą pracę, osiem godzin w biurze, pięć minut przerwy. Człowieku, jak można, i nie wiem, jak ludzie mogą tak żyć, jak po prostu i prawdziwe biuro.
Też nie wiem.
Ciebie właśnie w taki, takich ludzi szukamy. Wszędzie widzisz projekty, wszędzie widzisz tą wizję, wchodzisz, czujesz zapach tego kadzidła.
Czujesz, w czym się obracasz wtedy tak naprawdę. Albo pieniądze, pieniądze, jak nie wiadomo o co chodzi, to zawsze chodzi o pieniądze.
Tak, tak. I oni nie wiedzą, że trzeba na nie ciężko zapracować. Że te, te projekty, które ty inwestujesz samemu, nie mogą być ci dane przez jakiś egregor zwany korpopracą. Opowiedz właśnie, jak zainwestować ten swój pierwszy kapitał, bo ja tą drogę, ja ten pierwszy krok pamiętam, tego się już nie zapomina przez następne całe życie.
Nie, nie zapominaj się. Skok na głęboką wodę, ale człowiek czuje, że żyje wtedy.
Tak. Skąd weźmiesz ten swój pierwszy kapitał? Wiesz, ja się zajmuję deweloperką, ja się zajmuję wynajmem mieszkań, ja zanim do tego dojdzie, no to jest taka droga, to jakby wiesz, pierwsze mieszkanie, które wzięłam pod swoją własność, które przejęłam, to było po rodzicach.
Ale zanim do tego dotrzeć, to, to trzeba...
Jeżeli masz rodzinę, która na twoją inwestycję nie jest w stanie ci oddać swojego własnego mieszkania, wiedzą, że to jest inwestycja w ciebie, po co się otaczać takimi ludźmi? Po prostu to cię zacofuje, oni cię ciągną w dół, oni cię ciągną w ten system ośmiogodzinnej pracy, oni ci mówią iść na studia, iść na ekonomię. I to nie było tak, że ludzie tak właśnie myślą, że rodzice ci dadzą własne mieszkanie, to jest poświęcenie.
Samo się załatwia, samo się zarabia najlepiej, a tak nie ma.
Tak, tak, nie.
Niestety tak nie ma.
Po, po niektóre rzeczy trzeba samemu sięgnąć, zrobić ten skok kwantowy.
I zrozumieć w końcu, że, że życie to nie bajka. Do celu trzeba dotrzeć ciężką pracą.
Tak, tak, po prostu to nie spada, z, nie spadnie ci manna na pustyni.
Tylko i wyłącznie. To nie spada z nieba. Pieniądze nie rosną na drzewach.
Ale tak naprawdę jak się zastanowisz nad tym, słuchanie tych rad starszego pokolenia, pieniądze nie rosną na drzewach, Papier? Skąd się bierze? Z tych drzew?
Dokładnie.
Połącz fakty, połącz te linie, że tak naprawdę ten papier, którym płacisz w sklepie, on pochodzi z tego drzewa, które możesz zająć kawałek lasu, terenu.
Dokładnie, dokładnie. Oni, oni mówią,
Ludzie nie myślą o tym.
ludzie w ogóle nie potrafią dbać o środowisko, w którym oni właśnie żyją. Nie, nie są w stanie...
Totalnie się zgadzam.
Te, teraz w ogóle świat idzie w takim kierunku, wszystko bezcześcimy, ludzie, ludzie nie dbają o naturę.
Tak, te spaliny.
Dokładnie.
Po co ci to?
Latasz tymi samolotami do Londynu, do Paryża. No, no nie jest, nie jest, nie jest to nic, nic dobrego, nic...
No nie jest to, nie jest to. Ale jednocześnie jakby jeżeli możesz sobie pozwolić taką inwestycję w siebie, w prywatny samolot, patrz, ile to świadczy o tobie, ile to jest po prostu symbol twojej ciężkiej pracy.
Ludzie nie potrafią wykorzystywać tego, co daje nam technologia i cywilizacja w ogóle teraz w tych czasach.
Totalnie nie.
Jest największa po prostu, naj, naj, największy komfort od wielu lat. Ludzie tego nie wykorzystują. Zamiast tego wolą siedzieć za biurkiem w jakimś oszklonym dużym budynku i myśleć, że są prestiżowi.
Nic wcale. No.
I być szarą masą.
Tak, są zamknięte jak ta małpa w tej klatce, nie potrafią wyjść poza swoją strefę komfortu, założyć własną firmę i tak jakby te pieniądze, te pieniądze są wokół.
Dokładnie. Dokładnie.
Jest to mieszkanie rodziców, są te pieniądze z komunii. To jest wina jednak tych, tego starszego pokolenia, dają te pieniądze do ręki, pomyślą, że ci młodzi ludzie wchodzą dopiero w ten świat, że tak naprawdę mogliby im dać tą koparkę bitcoina zamiast do ręki wszystko i oni by mogli sami wydobyć to, co z pieniądza jest najważniejsze. Właśnie to jest ta kwestia, papierowy pieniądz, wirtualny pieniądz, dostęp do po prostu szerszej perspektywy.
Kryptowaluty, tak. Ludzie zapominają o tylu kwestiach. Już tyle razy tutaj między nami w tej luźnej rozmowie padło, że ludzie zapominają, że ludzie nie wiedzą, powinni starać najbardziej i później ciężką pracą są w stanie należyte im tą nagrodę, którą powiedzmy jest ta y, wolność.
Tak. Nikt nie myśli o deweloperach, że oni też potrzebują jakoś zarobić, że te pato kawalerki, ta pato deweloperka, jakby oni nie widzą, że to jest po prostu pomoc tak naprawdę, to jest przemyślane, jak możemy żyć w symbiozie jako społeczeństwo, my coś im dajemy i oni tu biorą.
Mhm. Nikt nie myśli. Mhm. Dokładnie.
Jest taki absurd i tak naprawdę jak możesz powiedzieć, że nie stać się za inwestowanie w taką mikrokawalerkę?
Czym jest czas? To, to jest właśnie bardzo dobre pytanie. Czas to pieniądz, tak. Czas to pieniądz, trzeba, trzeba.
No tak się mówi, tak, tak mówi nam to stare pokolenie, wiesz.
Dokładnie, w ogóle stare pokolenia powielają wiele negatywnych powiedzeń, wiele po, po, postaw takich, które, które młode pokolenia niestety za sobą zabierają.
Tak, ale tak naprawdę
Że trzeba znać historię, żeby nie powielać tych samych błędów, żeby im zapobiegać.
tak.
Dlatego powinniśmy, powinniśmy przestać żyć w takiej bańce przyciągania za sobą tych samych, tych samych wartości, które wyznawały poprzednie, poprzednie pokolenia.
Absolutnie się zgadzam i też jest też kwestia tego, że ci młodzi ludzie idą te dziesięć godzin do szkoły, I
dziesięć godzin w ogóle, co to za absurdalna liczba niebotyczna.
absolutnie.
Najlepszym wyjściem jest przejście na nauczanie domowe.
Tak, też tak myślę.
Mhm.
Ograniczasz się od tych toksycznych ludzi.
Dokładnie, dokładnie.
Tak, ale jednak też ja myślę, że ten kontakt z ludźmi w szkole jest ważny, bo wtedy widzisz...
Tak, tak, to więzi społeczne, uczysz się, uczysz się tutaj miękkich wartości, prawda?
Tak.
Miękkich umiejętności.
Mhm.
Ludzie, ludzie są bardzo ważni, a teraz co?
Tak.
Dzieci to cały czas nie chodzą tu na W F, to nie chcą chodzić tu do szkoły.
Tak.
Mamo, usprawiedliw mnie, mamo to.
Tak. Czego się uczą w szkole, czego mogą cię nauczyć na polskim? Podstawy przedsiębiorczości, wiedza o społeczeństwie.
Właśnie, co z nimi? Dokładnie.
To jakby oni mają na talerzu tą wartość, którą może przekazać starsze pokolenie. Cały ten system edukacji jest zbudowany przez ludzi, którzy przeszli już tą drogę i powielają od lat sprawdzone w pewien sposób. Ja C V pisałam już w podstawówce, po prostu na lekcji polskiego. I oni potem pytają się, i po co mi ta matura z polskiego niby, wiesz? Po co, po co mi to? No właśnie po to, że
Ale tutaj, tutaj właśnie mm, powiedziałaś bardzo słuszną rzecz. Po co matura? No właśnie, po co matura? Gdyby nie matura, to oni by nic nie osiągnęli. Właśnie nie, właśnie to nie jest prawda. Matura w dzisiejszych czasach tak naprawdę nie jest tak potrzebna, jak wszyscy mówią. Wszyscy cisną i wywierają presję na te biedne dzieci.
ty jesteś przykładem, ty nie masz matury, masz firmę, tak?
Dokładnie, dokładnie. I jest mnóstwo takich osób jak ja. Mnóstwo.
Tak, i ile osiągają?
Mnóstwo. Myślą, że jeśli napiszą tą maturę, to pomoże im to w życiu. Jak pójdą na studia, to że im to pomoże.
Tak.
Prawda jest taka, że ani matura, ani studia nie zrobią z nas człowieka.
System specjalnie próbuje to zamknąć ci te oczy.
Decydować o tym, gdzie chcą iść, co chcą robić ze sobą.
Tak, to jest koszmar.
To jest koszmar, to jest, to jest straszne.
Tak, wiesz, nie ma czasu przez to, żeby się zastanowić, co chcesz zainwestować, w jaką firmę, pierwsze pieniądze. Ty tutaj jesteś przykładem.
Szkoła tutaj widać, że w żaden sposób nie pomogła mi w osiągnięciu tego celu. Bez szkoły, bez matury jestem w stanie tutaj <laughs> być, prawda, gdzie jestem, z tobą rozmawiać i nagrywać ten podcast, za który jestem serdecznie wdzięczna oczywiście.
Te luźne rozmowy. Tak.
Nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie ta ciężka praca, którą
I też ci jesteśmy wdzięczni, że wynajmujesz to pomieszczenie gospodarcze naszej firmy pod swój użytek. Widzisz, my zainwestowaliśmy w ciebie i teraz ty inwestujesz w nas.
jest zrealizowana.
To jest po prostu ta symbioza, to jest życie w tej harmonii, o której my cały czas mówimy.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
I to jest coś, czego szkoła i relacje nauczone w szkole ci nie dadzą.
No nie dadzą.
Z niektórej perspektywy ta matura jednak jest też takim dużym krokiem do przodu, bo sprawdzian bycia dorosłym. Matura pozwoliła mi, wiesz, zdobyć ciężką włożoną pracę przez te lata inwestowania w swoją naukę, w zdobyciu stypendium po to, aby właśnie zdobyć skądś ten kapitał, żeby zainwestować w siebie. Dzięki temu, wiesz, ja skończyłam w ekonomię w ciągu trzech lat, doktorat Wszystko dzięki tej pracy, która wcześniej była już przemyślana, po prostu od tych lat szkolnych.
A jak sobie właśnie radzisz z wyznaczeniem celu i dążeniem do niego? Jak, jak, jak sobie radzisz z tym? Bo jednak mm, osiągnięcie doktoratu w tak młodym wieku, co jest wielkim osiągnięciem, to, to musiało dużo od ciebie jednak yy, wymagać.
Wiesz, jest dużo sposobów. Wiesz, trzeba ten... Tak.
Yy.
Oczywiście. Coś, wiesz, to jest bardzo często zadawane mi pytanie. I mnie to smuci, że ludzie nie wiedzą tego i ludzie nie wiedzą takich rzeczy jak oczywistość. Typu ograniczenie rzeczy, które marnują twój czas, jak na przykład sen. Jest tyle technik opracowanych przez wojsko, na przykład. Świadomy sen. Jeżeli już masz tą potrzebę fizjologiczną snu, możesz wejść w świadomy sen i uczyć się pracować podczas snu. I zdobywać...
To jest niesamowite, to jest niesamowite. I popatrz, co cywilizacja w tym momencie pozwala nam.
Tak. Tak, i wiesz, ile osób z tego korzysta? Ale to jest taki gatekeeping.
Mhm.
Ludzie właśnie o tym nie mówią, że kulturyści ćwiczą podczas snu i oni potem to wpływa na ich tkankę mięśniową. Ludzie się uczą.
Dużo ludzi się z tego śmieje. Dużo ludzi się z tego śmieje i traktuje to tak, tak lekko, ale bo się o tym dokładnie.
Tak! Bo, bo się o tym nie mówi, ile po prostu podczas snu.
Jak mózg jest, jest, jest w stanie... Mm, mózg jest bardzo plastyczny, tak? To jest bardzo, bardzo plastyczny narząd.
Tak. Tak.
On, on jest w stanie się uczyć przez sen.
Mhm.
Ile im, impulsów nerwowych um, tam w nim lata, fika.
Tak. Tak, a najlepiej jest całkowicie ograniczyć sen do minimum.
Um, dokładnie. Ale z drugiej strony myślę, że um, trzeba uświadamiać ludzi, jak ważny jest odpoczynek w życiu. Jak ważny jest odpoczynek. Ludzie nie odpoczywają. Że to podczas odpoczynku my tak naprawdę kodujemy informacje. Podczas odpoczynku się uczymy.
Nie ma tego przetworu informacji w przeciwnym razie. Kiedy mózg ma w ogóle mieć czas na przetworzenie tych bodźców? Jesteśmy w takim przebodźcowanym społeczeństwie.
Dokładnie sen. Sen jest tak ważną rzeczą, takim ważnym aspektem, żeby mózg mógł funkcjonować na najwyższych obrotach, kiedy my go najbardziej potrzebujemy.
Totalnie się zgadzam. Dokładnie.
To jest, to jest klucz właśnie do sukcesu.
Tak. Tak, te dzieci chodzą z tymi energetykami.
Dokładnie. To jest w ogóle dla mnie absurd jakiś, że jest im sprzedawane tyle kofeiny.
Oni muszą użyć.
Ty wiesz, ile w jednym energetyku jest kofeiny? To jest niewyobrażalne.
No właśnie, ile?
Bardzo dużo. Dobre czasy tworzą słabych ludzi, jak to się mówi.
Tak.
Właśnie.
Nie, nie miałam tego wzorca, tego kogoś, kto mi powiedział, jak wykopać pierwszego bitcoina i jak zainwestować pierwszy kapitał.
Ludzie już by mnie tutaj e, zjedli, ale to, co obecny świat z nami robi, to ludzie sobie nie zdają z tego sprawy.
Tak, i jest taka bagatelizacja tych problemów.
Zgoda z naturą, to też jest ważna kwestia.
Bardzo.
Że jest coraz więcej jednostek, które deklarują się, że, że są wegetarianami lub weganami.
Tak.
Um, nie ma...
Zakładają na siebie po prostu tą klatkę. Tą klatkę ograniczeń.
Dokładnie. Tą klatkę ograniczeń. Nie jedzą mięsa. To jest...
Właśnie powiedz, jak ty sobie z tym radzisz.
Radzę. Ja, bo wiesz, nie do końca jestem ani weganinem, ani we wegetarianinem.
Mhm.
Tyle definicji, że człowiek, człowiek idzie się zaplątać, tak? W tym, co ma w głowie.
Tak, już się gubi.
Już jest się w stanie zgubić tyle, ile słów tutaj. Słowotwórstwo w ogóle w świecie. Nie wiem, jak to tam. Mam nadzieję, że mnie nikt nie zje, że tutaj otwarte umysły same są wśród nas i nas słuchają. E...
Przeczytałem ukrytą informację.
Tak?
No wiesz, dla mnie na przykład Tak, ten powrót do natury jest ważny do...
Jest ważne, dlatego, dlatego nie jem zarówno roślin, jak i mięsa tutaj, tak?
Tak, bo to je krzywdzi.
Rośliny wiedzą, że są zjadane, one to czują. Energią słoneczną.
Tak, ludzie zjadają martwe grzyby, a ludzie zapominają, że żywe grzyby zjadają martwych ludzi.
Dokładnie. Wiesz, tak idą w pogoni za tymi zwierzętami, żeby je ratować, ale gdzie w tym wszystkim są rośliny? Gdzie w tym wszystkim są grzyby, które też czują kwasy, żeby się bronić przed nami? A my jeszcze mm, mówimy, jakie to jest smaczne. Nie!
Słuchaj, trzeba postawić sprawę jasno.
Taka papryka, którą... To, ta ostra, mówię o tych ostrych papryczkach.
No, przykład papryki.
Ona, ona wydziela coś, co nas rani nasz język, a podczas kiedy ta papryka się przed nami broni.
Właśnie, jak sobie radzisz w tym, w tym społeczeństwie, które, które właśnie ci to narzuca?
Jest to ciężkie. Wszędzie, z, z każdej strony jedzenie. Wszędzie jedzenie, wszędzie to mięso.
Mhm. Jak się determinujesz?
Jak się determinuje? No po prostu tutaj, tutaj najważniejsze jest to, żeby odrzucić właśnie paradoksalnie motywację.
Jak sobie radzisz z tym odżywianiem, z tą potrzebą fizjologiczną?
Można, nie można się motywować. I ludzie mówią o motywacji, podczas kiedy dyscyplina jest kluczem do osiągnięcia celu.
Dyscyplina! Dyscyplina.
Wiem, że jedzenie czegokolwiek jest złe. Jedyne, co mogę pozyskiwać, to energię słoneczną, to ciepło gorącej, rozżarzonej gwiazdy.
Mhm. Masz energię słoneczną, którą możesz się pożywić.
Dokładnie. Popatrz, jesteśmy na jakimś kamieniu, latamy sobie wokół kulki.
Tak, ten heliocentryzm.
Tutaj ważne jest, żeby nie przyjmować pokarmu, bo to, to też jest inwestycja czasu w jedzenie.
Totalnie się zgadzam. W ten sposób tak odchodzimy od natury, tego źródła, skąd pochodzimy. Ludzie nie są już nawet fizycznie, odbiegają ewolucyjnie od tego, jak my zostaliśmy przystosowani. Wiesz, jesteśmy gatunkiem na Ziemi, który jest najbardziej rozwinięty umysłowo, fizycznie. Co się stało z tą naszą potrzebą bycia tym predatorem, być tym łowcą? Żywią się właśnie ludzie, wymyślają sobie te jakieś diety roślinne, energetyczne, spirytualistyczne, gdzie ja wiesz, czym my jesteśmy?
Dokładnie.
Jesteśmy komórką mięśniową i skąd my mamy pozyskać te mięśnie? No z mięsa.
Bardzo ważne, ludzie odrzucają ze swojej diety mięso, żeby chronić zwierzęta, ale zwierzęta, jak i my, jesteśmy tą częścią tego kręgu życia. Tego...
Wyobrażasz sobie, co by było w sytuacji człowiek z ulicy, szczególnie młode pokolenie, miałby na przykład upolować sobie jedzenie? I co, pójdzie zbierać trawę?
Ech, nie dałby rady. Nie dałby rady. Zauważ, co my wiemy na temat tego, jak przeżyć w buszu? Nic.
Nic tego nie uczą w szkołach.
Nic nie wiemy tego
Szkoła uczy cię niby liczyć, tak? A nie uczy cię, jak liczyć na siebie.
na siebie. Nie, jak liczyć na ten system.
Tak, ta matematyka cała i jak ty niby z tą wiedzą masz potem przetrwać? Wiesz, to się tak przekłada potem na wyższą tą rzeczywistość, no wiesz, dlatego trzeba dbać o ten system z tych korzeni, skąd my pochodzimy. Bo jeżeli nasi przodkowie byli w stanie zapolować i zadbać sobie o tę podstawową czynność, jakie jest jedzenie. Jeżeli jesteś tym łowcą, to potem potrafisz być łowcą tych okazji życiowych.
I widzisz większą perspektywę, jeżeli wejdziesz w ten tryb przetrwania. Trzeba go znormalizować.
Trzeba go znormalizować, tak? Ludzie się po prostu boją nieznanego. To jest ważne, żeby siebie nawzajem inspirować, tak? Po to tutaj jesteśmy we dwójkę um, i rozmawiamy.
Tak. Wiesz, masz firmę tutaj w mojej placówce gospodarczej. Klient i pracodawca jak mogą ze sobą współgrać. Jak to może być zdrowa relacja. Wiesz, płacisz mi za wynajem tego całego biura, twojej firmy zajmującej się
Zdrowo, dokładnie. Moja właśnie firma, <clears throat> to jest <laughs> bardzo ciekawa kwestia. Ta droga zaczęła się od takiego niewinnego kroku. Postawił mnie w takiej niekomfortowej sytuacji, ale, ale niekomfortowe. Co znaczy niekomfortowe? Ludzie boją się słowa niekomfortowe. Dlatego dzięki temu właśnie dyskomfortowi udało mi się osiągnąć bycie tutaj. Zajmuję się tworzeniem, tworzeniem naszego własnego takiego systemu myślenia.
kreowaniem.
Nasz wizerunek, zarówno ludzie, którzy tutaj pracują w mojej firmie, jak i ludzie, którzy są naszymi klientami, żeby oni, oni czuli taką więź. Ich szanować. Zawsze trzeba ich szanować, wszystkich ludzi, bez, bez, dokładnie, bez względu na to, na jakim, na jakie są pozycji.
Tak, tak, w miarę swoich możliwości. Tak, na jakim są etapie, trzeba jednak szanować to, że może stracili tą swoją szansę życiową na to, aby skoczyć na ten swój pierwszy milion. To nam nie dano nic na tacy. Trzeba było samemu sobie po wszystko sięgnąć.
Ja sobie tego nie wyobrażam.
To nie jest ta droga, właśnie trzeba popełnić te błędy, tak jak twoje było napisanie matury. Powinniśmy jakby znormalizować skończenie studiów w jak najszybszym tempie, odcięcie się finansowo od rodziców w jak najszybszym tempie. Ludzie, wiesz, kończą osiemnastkę, oni powinni już mieć plan na życie, prawo jazdy, zdaną maturę, wybrany kierunek studiów, plan na firmę. Powinniśmy to znormalizować, że jako społeczeństwo powinniśmy przyspieszyć to myślenie, albo po prostu ułatwić tym młodym ludziom.
A wręcz przeciwnie, my się spowalniamy. Jak było za czasów naszych rodziców? Jak szybko brali śluby, jak szybko dojrzewali. Teraz popatrz na dwudziestotrzylatki teraz, a popatrz na dwudziestotrzylatki czterdzieści lat temu. Jakie były wtedy samodzielne, a teraz, teraz to są dalej dzieci.
Mhm. Dokładnie. Kiedyś ludzie, wiesz, tak pochopnie zakładali rodzinę w wieku dwudziestu, czasem mniej lat. Dzisiaj ludzie inwestują w siebie i ja myślę, że to jest taki ogromny skok w społeczeństwie między pokoleniami, że teraz to jest właśnie znormalizowane, na szczęście. Ja, moim najmniejszym standardem jest to, że ja nie byłabym w stanie współdzielić z kimś jeszcze w ogóle mieszkania, czegokolwiek, jeżeli do tego czasu nie masz własnej firmy.
Ważna jest wolność, taka swoboda w podejmowaniu wielu decyzji. Partner, partner bądź inna osoba, z którą będziemy domyślnie, tak, dokładnie, dzielić życie, może nam utrudnić to takie swobodne poruszanie się, problematyczne.
Tak. Osoba partnerska. Tak, teraz ludzie mają lepszy styl życia, diety wegańskie, wegetariańskie, one przedłużają życie.
Ym, dokładnie, ale tak samo, ale tak samo zobacz, co skraca życie. Samotność. Bez pomocy drugiej osoby.
Wcale. Nie ma na tych najniższych warstwach społeczeństwa rąk do pracy przez to.
Teraz.
Pandemia, to co pandemia zrobiła z naszą firmą, ile ludzi musiało odejść po prostu, bo psychicznie nie wytrzymywali naszej presji pracy.
Globalne. W ogóle kwestia zatrudnienia i tego, ile ludzi odchodzi od pracy, to jest naprawdę...
A ludzie z Polski wypływają do Niemiec.
Dokładnie. Dokładnie. Popatrz, ile ty w swoim mm, życiu spotykasz takich obcokrajowców.
W dużym kraju za granicą. Swój swojego pozna, tak? No jakby nie patrzeć, widzisz po prostu po tych oczach, kto się umie zaangażować w twoją firmę.
Dokładnie. I nie jest to ważne, z jakiego jest kraju tak naprawdę. Mamy mnóstwo rąk do pracy. Mnóstwo rąk do pracy.
Bo te wszystkie granice państw, one są tak urojone.
Ludzie... Mm, tutaj już nie chcemy wchodzić na takie um, tematy kontrowersyjne, tutaj wkraczanie na delikatne tematy, co, co nie jeden mógłby się...
Tematy kontrowersyjne. Znaczy tak naprawdę są delikatne tematy. Ludzie, to społeczeństwo jest takie delikatne, to społeczeństwo płatków śniegu, tak zwanych dzieci kryształowych.
Dokładnie, dokładnie. Jesteśmy jak z porcelany. Jesteśmy jak z porcelany, czy dzieci indygo.
Kwestia, czego ludzie nie rozumieją. Jeżeli chcesz maksimum, musisz robić maksimum. Jeżeli przychodzisz do mojej firmy i robisz minimum, to jedyne, co możesz sobie pozwolić, to na tą mikrokawalerkę, bo twoje działania są mikro, bierne.
Na jedną z milionów, które ty masz.
Te ludzie przychodzą, zarzucają nam, że jak można pomieścić się w takiej mikro niby kawalerce. Prawda jest taka, że te ściany wokół to tylko ograniczają się w swoim umyśle. Po prostu
To nie ty pracujesz w firmie, to ty jesteś firmą.
dokładnie i trzeba się pogodzić z tym. Tu się klaruje następna kwestia, bo ludzie chcą się rzucić na te wszystkie zawody.
No.
Nie mogą, nie wszyscy są przystosowani. Nie wszyscy mogą robić deweloperkę, nie wszyscy mogą mieć własną firmę, nie każdy może być architektem, na przykład nie każdy może być chirurgoplastykiem, a wszyscy myślą, że to są właśnie te zawody, które dadzą ci ten taki przysłowiowy milion, że dadzą ci po prostu to, wybrać tą karierę, która przyniesie ci największy zysk.
Pre. Mhm.
Tak naprawdę czasem to, co ty chcesz robić od dziecka i przyszło ci już wtedy, to może być tym najlepszym pomysłem. To wiesz, ile ludzi się rodzi już z tą ideą i są zacofywani przez to, że w szkole ci powiedzą, że nie zarobisz na tym.
Dokładnie.
Powiedzieli, że jak zostaniesz informatykiem, to to jest teraz takie nowoczesne i tyle zarobisz.
Nowego. Dokładnie. Dokładnie. Nie próbują niczego nowego.
No.
Nie, dokładnie.
To trzeba też wybierać te oryginalne ścieżki. Bo wiesz, bo możesz na przykład od dziecka sobie marzyć, że będziesz astronautą. Pierwszy odruch zobaczony, wiesz, przez te bodźce w telewizji, przez te bajki niby rozwijające, przez ludzi, którzy tak naprawdę chcą zrobić pieniądze na dzieciach. To urajasz sobie to, że tak naprawdę to chcesz być astronautą. A ile jest nam potrzebnych inżynierów? Politechnika Krakowska.
Ludzie to nic nie wiedzą.
W szkołach.
Nic. Mówią wszystkiego, pytają czata G P T. Im jak się nudzi, to pytają czata G P T, co zrobić, jak im się nudzi. One nic nie wiedzą.
Ale też patrz, jakie to jest strasznie rozwijające, że właśnie możesz dać odpoczynek temu swojemu mózgowi, że nie musisz się samemu zastanawiać, że po prostu masz to urządzenie.
Prawda? Ludzie doszli do, tej poziom, do tego poziomu technologii, że są w stanie skonstruować coś, co samo im odpowie na dane pytania.
Mhm. Że możesz sobie ułatwić życie.
Rozumiesz, jakie to jest piękne?
Kiedyś nie było czatu G P T.
I ludzie jakoś musieli funkcjonować.
Samo to, że teraz nie trzeba nawet aż tak myśleć nad prostym przygotowaniem posiłku. Teraz w tych czasach, gdzie rządzi ChatGPT, gdzie rządzi to A I, którego tak ludzie się obawiają, naprawdę ogrom ludzi się tego obawia.
Mhm. Tak, a ludzie kupują Thermomixa. Niby sobie ten czas przyspieszają, marnują pieniądze. Ja ostatnio, bo wiesz, że się interesuję takimi rzeczami, to jakby mnie rozwija, czego niektórym ludziom brakuje. Ostatnio moją uwagę przykuła taka nowość amerykańskich ekspertów, taka tabletka, która sprawia suplement diety.
O,
Po spożyciu jej, patrz, ile czasu to może za- zaoszczędzić. Przez dwa tygodnie nie czujesz absolutnie głodu. Chcesz swoją wymarzoną sylwetkę. Przez te dwa tygodnie, kiedy możesz przestać jeść, no nie?
to chyba dla bogaczy.
Tu inwestujesz raz już na dwa tygodnie, no nie?
Oszczędzasz czas i energię, i energię, popatrz ile energii, dokładnie.
Koniec z siłownią. Energię, energię, którą możesz pozyskać ze słońca.
Hmm. To jest, to jest niesamowite, to jest niesamowite, no. Chcą oszczędzać tą energię, ale po co? Ludzie ignorują fizjologiczne potrzeby.
A potem choroby.
Powinniśmy, powinniśmy dbać o siebie bardziej, o swoją cerę, nie przyjmować tyle suplementów diety.
Tak.
Wolą wziąć tabletkę zamiast coś zrobić ze sobą.
Choroby immunologiczne, choroby somatyczne. To wszystko się tak naprawdę bierze z nieodpowiedniej diety, niedbania organizmu, niedbania o sen. Wreszcie oczy się otworzą dopiero jak tobie się zamkną. W pierwszej kolejności też trzeba odciąć się od wszystkich toksycznych osób.
Dokładnie, tak trzeba.
Tak, tych przyjaciół bez ambicji, bez matury. No i wiesz, jakby klarownie z całej tej rozmowy wynika?
Że życie to ciężka praca.
Tak, powiedz mi, ile ty osób masz w swojej firmie pod sobą?
Na tym etapie, że nie ja zajmuję się cyferkami w mojej firmie.
Mhm. To firma jednoosobowa, prawda?
Od wszystkiego, tak.
Mam nadzieję, że jakąś rozjaśnimy.
Mam nadzieję, że kogoś zainspirujemy do może zmiany w swoim myśleniu, może postrzegania.
Tak, tak. Tak.
Może nieświadomie teraz komuś pomogliśmy. Na przykład.
Właśnie.
Może, może ktoś teraz siedzi i słucha nas i sobie myśli, mają rację, to mi otwiera oczy.
Właśnie. Nie. Tak.
Że teraz z lekkim sercem jestem w stanie coraz większej ilości ludzi po prostu otwarcie mówić o czymś takim jak kryptowaluty.
Tak. Także dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję również.
No, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy.
To było bardzo inspirujące.